Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy jedno z popularniejszych dań, które gości na naszych stołach wigilijnych. Będzie to ryba po grecku wykonana w Lidlomixie. Zapraszam do oglądania.
Do przygotowania ryby po grecku będziemy potrzebowali 3 duże marchewki 240 g, 2 korzenie pietruszki 250 g, 1 bulwa selera 650 g, 1 por 150 g, 3 cebule 240 g, 110 ml oliwy z oliwek, 2 liście laurowe, 4 ziarenka ziela angielskiego, 3 łyżki koncentratu pomidorowego, 1,5 kg filetów z ryb morskich, 1 łyżka mąki do oprószenia ryby, sok z jednej cytryny, 1 łyżeczka mielonej słodkiej papryki, cukier, sól i pieprz według uznania. Czas przygotowania naszej ryby po grecku to 50 minut, wyjdzie nam z tego 8 porcji. Przepis oceniany jest jako średnio trudny. Uruchamiam. Odważyć 1500 g filetów ryb morskich i tutaj nasze urządzenie sugeruje, aby to był czarniak, morszczuk bądź dorsz. My dzisiaj skorzystamy z miruny. Ponieważ z takiej ryby najczęściej korzystamy, to jest nasza ulubiona i taką właśnie dzisiaj użyjemy. Ja mam jej troszkę mniej niż 1,5 kg. Filety opłukać, osuszyć, opruszyć jedną łyżką mąki i odłożyć na bok. Jeżeli chodzi o moje filety, filety są już opłukane, osuszone. Ja nie będę ich opruszać mąką w całości, tylko pokroję je na mniejsze kawałki. Także biorę na początek jeden filet, drugi odstawiam i pokroję go na mniejsze kawałki. Myślę, że takiej wielkości będą w porządku, tak żeby łatwiej nam później było je brać. Osobiście polecam Wam bardzo tą rybę, dlatego że ja kupuję zawsze rybę mrożoną, a ona naprawdę ma bardzo małą zawartość wody w sobie w porównaniu do innych ryb mrożonych. I teraz tak samo postępuję z drugim filetem. Moja ryba jest już pokrojona, teraz przyszedł czas na oprószenie jej mąką. Ja tutaj mam miseczkę. Tą łyżkę mąki przesypuję do miseczki, będzie mi łatwiej obtaczać tą rybę w mące. I każdy kawałek obsypuję mąką. Odkładam na bok na talerz. I tak samo postępuję z każdym kolejnym kawałkiem. Jak widzicie, tej mąki naprawdę potrzebujemy niewiele. Moje filety są już oprószone mąką i teraz przejdziemy dalej. W kolejnym kroku 3 duże marchewki 240 gramów musimy obrać i przeciąć je wzdłuż na pół i następnie włożyć do pojemnika miksującego. Ja biorę moje marchewki. Ja myślę, że najpierw przekroję je na pół, ponieważ mam długie. Teraz każdą wzdłuż. Marchewka pokrojona ląduje teraz w naszym pojemniku miksującym.
Teraz tak samo postępujemy z pietruszką. 250 gramów pietruszki, czyli dwie pietruchy. Pietruszka pokrojona do pojemnika miksującego. Teraz jedną bulwę selera, 650 gramów, odważamy, obieramy i kroimy je na ćwiartki, a następnie na 2-centymetrowe kawałki. I teraz kroję na około 2-centymetrowe kawałki. Jak widzicie, ja mam troszkę mniej selera, ponieważ niekoniecznie jesteśmy fanami, jak jest za dużo tego selera w naszych daniach. Wrzucam selera do pojemnika. I teraz wszystko będziemy rozdrabniać przez 12 sekund, a obroty 5. Rozdrabnianie dobiegło końca. Jak możecie zauważyć, warzywa część się rozdrobniła, a część no nie do końca. Ja myślę, że powtórzę jeszcze raz ten krok, który był, dlatego że seler, pietruszka no nie do końca ładnie nam się rozdrobniła. Raczej nie chcemy mieć takich wielkich kawałków. Także powtórzę jeszcze raz ten krok. Teraz powinno już być w porządku. I teraz właśnie jest to, czego oczekiwaliśmy. Warzywa są drobne, nie są bardzo drobne, ale nie są też dużymi kawałkami. I teraz te warzywa rozdrobnione muszę przełożyć do drugiej miski, a pojemnik miksujący umyć i osuszyć. Warzywa przesypane. Teraz musimy odważyć 150 gramów pora. Ja już mam pora odważonego. Teraz musimy oczyścić, dokładnie umyć i białą część pokroić na 2-centymetrowe krążki, włożyć do pojemnika miksującego. Jak widzicie, tu już jeden kawałek mam pokrojony, kroję resztę. I pora wrzucam do pojemnika miksującego. 3 cebule, 240 gramów, muszę obrać, przepołowić i włożyć do pojemnika miksującego. Mamy 2 i trzecią cebulę na pół i cebule lądują w pojemniku miksującym. Teraz musimy przytrzymać przycisk turbo przez 2 sekundy, czyli nakładam pokrywę i trzymam.
To wydarzyło się bardzo szybko. Masę ściągam łopatką ze ścianek na dno. Zobaczmy, jak to jest rozdrobnione. Czy tak nas satysfakcjonuje? Ja myślę, że jest w porządku, chociaż nie. Tutaj, jak możecie zauważyć, cebula nam się nie rozdrobniła. Także myślę, że jeszcze raz wrócę i jeszcze raz przytrzymam ten przycisk turbo na dosłownie 1-2 sekundki. Czy teraz będzie lepiej? Tak, zdecydowanie jest lepiej. Zapach, który nas uderza po otwarciu misy, jest taki naprawdę konkretny. Dobrze. Masa ściągnięta łopatką ze ścianek na dno. Dodajemy teraz 50 gramów oliwy z oliwek. Mam przygotowaną oliwę. Dodaję. Oliwa w pojemniku. Wyciągamy miarkę. Tutaj uszczelkę tylko poprawię. Wyciągamy miarkę z pokrywy. I będziemy przypiekać naszą cebulę z porem przez 7 minut 130 stopni. 7 minut właśnie minęło. Przygotowane warzywa włożyć do pojemnika miksującego. Na początek otwieram. Jak widzicie, nasze warzywa już tutaj są naprawdę miękkie. Także dodaję teraz warzywa z miski. Mieszanka przesypana. Wlewamy teraz 125 gramów ciepłej wody. Woda przygotowana. Wlewam. Dodaję 2 liście laurowe i 4 ziarenka ziela angielskiego. Na początek ziele angielskie i 2 liście laurowe. Zatykam miarkę w pokrywie. Na początek nakładam pokrywę. Teraz miarka. I wszystko będziemy gotować w 100 stopniach 15 minut. Po 15 minutach muszę dodać teraz do pojemnika miksującego wymieszane 3 łyżki koncentratu pomidorowego z 4 łyżkami ciepłej wody. Ja mam przygotowany już koncentrat pomidorowy 3 łyżki. Dodaję teraz do tego 4 łyżki ciepłej wody.
Wszystko wymieszam moją szpatułką. I teraz to dodaję do pojemnika miksującego. Otwieram. Tutaj jak widzicie warzywa już nam zmniejszyły swoją objętość. Dodaję koncentrat. Zamykam pokrywę. I wszystko gotujemy jeszcze 10 minut, 100 stopni. Gotowanie właśnie dobiegło końca. Podczas następnego kroku na patelni musimy rozgrzać 60 ml oliwy i smażyć ryby. W razie potrzeby partiami na złoto-brązowo, czyli my teraz przenosimy się na patelnię i będziemy smażyć naszą rybę. Mam tutaj przygotowaną wcześniej oprószoną mąką rybę. Na patelni rozgrzewa się olej. Musimy doprowadzić do sytuacji, kiedy ten olej będzie naprawdę rozgrzany, żeby ta ryba od razu zaczęła się smażyć, a nie wciągała ten olej. Także biorę pierwszy kawałek i wykładam go na patelnię. Jak widzicie, ryba od razu zaczyna się smażyć. Ten gaz pod smażącą się rybą, ogień nie może być za duży, bo chcemy, żeby ta ryba usmażyła się w środku. I teraz smażymy rybę najpierw z jednej strony, a następnie z drugiej. Minęło około 4 minut, będę przewracać teraz rybę na drugą stronę. Jeżeli chodzi o czas smażenia ryby, to tutaj musicie się jakby sami kontrolować, bo to wszystko zależy od ryby, jaką mamy, od grubości tej ryby. Jak widzicie, ja najpierw zaczęłam od tych cieńszych filecików, a te grubsze zostawiłam sobie do smażenia w drugiej partii. O. Rybka z jednej strony usmażona tak się prezentuje, teraz tak samo smażymy z drugiej strony. Myślę, że znów około 4 minut. Minęło 4 minuty, ryba jest już usmażona. I ściągam je na talerz wyłożony ręcznikiem.
Rybę musimy zostawić chwilę, żeby nam odpoczęła, odsiąknęła, a ja w tym czasie będę smażyła drugą partię. Nasza ryba, jak widzicie, jest już usmażona na taki lekko złoto-brązowy kolor. Na razie odstawiam ją na bok. I teraz przejdziemy do kolejnej części naszego przepisu wbudowanego. Sos warzywny przyprawić sokiem z jednej cytryny, jedną łyżeczką mielonej słodkiej papryki, cukrem, solą i pieprzem. Na początek otworzę misę. Widzę, że już nasz sos ma bardzo ładny kolor. Ja teraz spróbuję tego, żeby wiedzieć, czego potrzebuję dodać więcej, czy cukru, czy soli. Myślę, że cukru nie potrzebujemy na ten moment. Na pewno dodam tą cytrynę, sok z jednej cytryny. U mnie to była mała cytryna. Dodaję jedną łyżeczkę słodkiej papryki i doprawiam to teraz solą, ale też nie za dużo. Tutaj warzywa mają fajny, naturalny smak podkręcony tym koncentratem i pieprz. Pieprz dodany. Usmażone filety teraz musimy ułożyć na półmisku, przekładając je sosem. Potrawę na grecki sposób podać letnią. Teraz jeszcze jakby tutaj nic nie mówię o tym, żeby to wymieszać, dlatego ja wrócę do wcześniejszego kroku, gdzie było to gotowanie. Zwiększę sobie tutaj obroty na dwa mieszające. Zmienię czas na około minutkę. I nawet temperaturę myślę, że zostawię, niech to nam się ciągle podgrzewa. Zamykam. I teraz wymieszamy wszystkie przyprawy razem z naszym sosem. Sos już doprawiony, wymieszany, jest gotowy do jedzenia. Ryba tak samo. Teraz będziemy to wszystko przekładać na półmisek, więc tak, na początek bierzemy pierwszy kawałek ryby i tak kolejno każdy kawałek ryby przekładam. Ja myślę, że nam wejdzie tutaj około 4-5 kawałków. Rybka wyłożona. Teraz przekładamy nasz sos warzywny. Ja tutaj sobie go zestawię, rybę odstawię. I teraz przekładam przygotowany sos do naszej ryby. Nasza potrawa jest już skończona. Jak widzicie, my podaliśmy ją w takiej wersji. Tutaj dołożyliśmy kilka plasterków cytryny. Także tak się prezentuje skończone danie. Jeżeli Wam się podobał ten przepis, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Przychodzę do Was z podsumowaniem naszej potrawy ryby po grecku. Jeżeli chodzi o samą rybę, my użyliśmy miruny, tak jak Wam mówiłam. To jest taka ryba, której my najczęściej używamy i ona jest fajna, soczysta, jest dobrze usmażona, nie jest zbyt sucha. Jeżeli chodzi o farsz, farsz jest jak dla mnie idealny, naprawdę, gotując w garnku, tak jak robiły to nasze babcie, mamy, zajmuje nam to bardzo dużo czasu, a tutaj mamy w sumie wszystko za jednym zamachem, ładnie posiekane i jest bardzo smaczne. Wiadomo, musimy już wedle własnego smaku dodać sól, pieprz. Dla mnie te proporcje, których ja użyłam, były idealne. Mi to danie bardzo smakuje. Ja w ogóle jestem fanką ryby po grecku. Damian nie lubi, więc nawet tego nie próbuję. Zachęcam Was do wykonania tej potrawy na Wigilię, na święta. Bardzo szybka, łatwa w przygotowaniu. Też rybę możecie zmodyfikować, użyć taką, której Wy najbardziej lubicie. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy potrawy przygotowujecie na święta, ewentualnie co byście chcieli zobaczyć w naszym wykonaniu z Lidlomixa jeszcze przed świętami, żebyśmy to zrobili. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i do następnego. Cześć!